Siemaneczko, z tej strony Borsuk, a to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Diablo 1 na modyfikacji Belzebub. Co by tu ostatnio robiliśmy? Zabiliśmy sobie rzeźnika i oczyściliśmy tą wodę w studni dla mieszkańców, żeby mogli tutaj sobie pić tą wodę. I teraz mamy do zabicia króla Leoryka, króla szkieletów. Ale jako że wczoraj zakończyłem tutaj nagrywanie już, to, że tak powiem, mapa się resetuje i w zupełnie innym miejscu mi się pojawiło przejście i musiałem sobie trochę przejść, pozabijać mopki i dzięki temu dobiłem sobie poziom i za chwilę mamy kolejny poziom, także jest dość fajnie. I tutaj zdobyłem sobie dwie książki. Książka Krąg Lodu i książka Charged Bolt i jeszcze jedną, co przeczytałem, bo już nie miałem miejsca, Firebolt mamy na poziomie 5 i Charge Bolt to jest właśnie to. Ten circle wam pokażę, jak to działa, chociaż czy ja będę z tego korzystał, to ja nie mam zielonego pojęcia. Zobaczmy, co tutaj nam ciekawego wypadło. Tutaj punkty życia, a tutaj resy na magię. To ja może sobie wezmę te resy na magię. Tutaj Resist Fire, to oczywiście, że sobie weźmiemy. Tutaj Resist Lightning i 2 życia na sekundę. To ja myślę, że sobie weźmiemy też to, bo te 3 punkty życia to tam niedużo dają. Jak już widzicie, no to patrzcie, że tutaj dodaje nam plus 3 do Vitality i 3 Vitality, 1 Vitality to jest 1 punkt życia, dlatego tym magiem się po prostu nie opłaca dawać w życie, bo no bo po co? 1 za 1 to się naprawdę nie opłaca. Można jakoś to szybciej sprzedawać? Nie. Szkoda. Po prostu się nie opłaca. No, najprościej w świecie mówiąc, się to nie opłaca. Także lepiej dawać sobie w magię, troszeczkę się przemęczyć, później będziemy mieli mana shielda i jakoś to będzie szło. To mana shielda jeszcze troszeczkę.
I sense a soul
Jakoś się nie damy. Tutaj trzeba by było, widzę, troszeczkę w siłę dać, bo już mamy lepsze stafy i wymagają siły. No dobrze wiedzieć, wbijemy sobie poziom, to sobie damy w magię. Troszeczkę w siłkę. Sobie zakupmy tutaj trochę. I co ja chcę? Tutaj jest ten Circle of Ice, to nie chcę. Holy Bolt sobie kupię, bo może się przydać na króla Leoryka. 17,26. No jakby jeszcze troszeczkę podciągnąć tutaj poziom tego Holy Bolta, to myślę, że Byłoby całkiem spoko. Jako że wbiłem 8 poziom, dostaliśmy nowego skilla. Tutaj właśnie jak go użyjemy sobie, to przeciwnik ma zmniejszone resy o 28%. Także jakbyśmy mieli jakiegoś przeciwnika z resami, no to możemy sobie mu trochę ściągnąć. No dobra, ale to odwaliłem delikatnie, bo nie kupiłem sobie portalu. No dobra, trudno. Przeszedłem cały tutaj, jak widzieliście, całą mapę, a się okazało, że tu w rogu było przejście, także niepotrzebnie tyle chodziłem, chociaż sobie poekspiłem trochę. Jak kto woli. Dobra, ale już tutaj bez zbędnego gadania zaczynamy tutaj sieczkę i mamy pierwszego bosiorka. O, przebił się. Dobra, jakiś sejmitar. I mamy kolejny poziom. Teraz, żebym tylko nie odwalił, może póki pamiętam, dajemy w siłę. Bo zaraz dam w magię wszystko. Siłkę też trzeba troszeczkę dać. Może jeszcze następny poziom bym w siłkę dał, bo na razie jeszcze skille z książek możemy czytać. A jakby coś fajnego się tutaj przytrafiło, to jak najbardziej by można było sobie poużywać. Jakiś EQ. Dobra, tutaj pewnie będzie tak, do labiryntu, czy tam do grobowca króla Leoryka, ale to myślę w późniejszej części tutaj tego zwiedzania sobie tam pójdziemy. Może jeszcze jakiś Holy Bolt by tu wpadł, bo tam widzę, mamy tutaj biblioteczkę, no to tutaj ten czarna śmierć, co są te żółte, te zombie. Radziłbym uważać, bo jak nas trafi, to tutaj akurat w tej modyfikacji na 4 minuty ściąga nam życie, że mamy mniej życia. A i może z tego, co mi się wydaje, to może na nas nakładać tego w nieskończoność. To o właśnie, widzicie, właśnie mnie trafił. I mamy 47 życia. I widzicie, i mamy na 4 minuty. Lepiej się nie dać trafić. Taka przestroga. <clears throat> Tutaj dobra. I mamy Book of Town Portal, czyli już nam się sprawa w razie co rozwiązała, bo mamy portal z księgi, czyli nie musimy już kupować sobie zwoi. Bardzo fajnie. Oszczędziło nam to troszeczkę tutaj stresu, jeśli by chodziło, że nie dalibyśmy rady Leorykowi, coś by się tam stało, byśmy musieli wracać, chociaż na tamtym poprzednim poziomie jakoś to jakoś w miarę. O, i następny Book of Town Portal. I jeśli będziemy sobie po prostu wbijać poziomy, to redukuje się koszt many na wytworzenie portalu. Tylko tyle i aż tyle. No mag to myślę problemu z maną mieć nie będzie, więc taka ciekawostka. Pełne skupienie, chociaż tutaj to na razie zagrożeniem oni dla nas nie są. Mag jest strasznie potężny. EQ też jakieś za specjalne tutaj nie wypada. O, no właśnie. O tym mówię, jakiś bosik się tutaj pojawił i o proszę bardzo. Ale daliśmy sobie radę, 400 sztuk złota i hełmik.
Not enough mana.
No to oczywiście, że sobie go weźmiemy, zaraz go sobie nawet zidentyfikujemy.
Not enough mana.
Nie masz many, już masz, proszę cię bardzo. I cóż, idziemy może w górę. Tam wygląda, jakby to chciało być jakimś ślepym zaułkiem. Chociaż może niekoniecznie. Na Leoryka sobie pójdziemy za chwilę. Zobaczymy, jak ten mag sobie poradzi. I tutaj co mamy? O, książka Inferno. No to zaraz sobie przeczytamy, zaraz wam pokażę, co to jest za skill. O, proszę bardzo. Jak widzicie, o, pali ich tutaj z naprzeciwka, ale ajajaj, nie mam potów, bym się wywrzucił, ale nie chcę właśnie używać tego skilla, no bo wiadomo. A, miałem wam jeszcze pokazać, o, jak to działa. O, coś takiego. Spowalnia ich.
Not enough mana.
Też nic za specjalnego. A to właśnie Holy Bolt bardzo dobrze działa na nieumarłych, na demony już nie. <clears throat> Bo to chyba był demon, z tego co mi się wydaje. Chyba że się mylę. Tutaj mamy biblioteczkę, no to od razu sobie tam zajrzymy. Co tam ciekawego siedzi?
Są upadli. Dla mnie to będą upadli, a nazywa się inaczej, ale pierwsi są upadli, więc to dla mnie już przez całą grę pozostaną upadli. Dobra, i co tu mamy za ten? Charged Bolt. No i bardzo pięknie. To sobie może zdejmiemy, żeby nam się nie myliło. I może bym od razu użył, proszę bardzo. No i widzicie, że jest słabszy, bo tu mamy 12%. <clears throat> Także nie wymieniamy, bo nie ma sensu. 2% gorsze statystyki daje. Obrony też nie za specjalnie, chociaż w hełmie to się raczej nie szuka obrony, tylko resów czy coś, więc ta obrona to tam, wiecie. Tu mamy <clears throat> jakąś kapliczkę, zaraz zobaczymy, co to daje. Mamy armor żółty, może być nawet nie ten. Resist Cold plus 3 do Vitality, ma więcej obrony i dodaje 9% szansy na zdobycie magicznych przedmiotów. Może w Diablo 1 to jakoś inaczej działa i teraz będą nam się sypać tutaj itemy. To weźmy to sobie. 9% tylko na Magic Find, także... I co to dodało? O, zwiększony exp przez 4 minuty, no to trzeba wykorzystać. O, proszę bardzo, na poziom czwarty. To już będziemy mieli znalezione. I tak chcę nagrać dzisiaj również dwa odcinki. Także akurat ta mapa się <clears throat> nie poresetuje za bardzo. Tam mamy kolejną biblioteczkę, bardzo fajnie. To od razu zmierzajmy w tamtą stronę, no bo zobaczcie, o, i kolejny bosik. No to zobaczcie, jak ładnie ich kosimy. Jeby z dzidy, o proszę bardzo, jeby z dzidy. Bardzo fajnie. Pasuje do niego, bo ma dzidę, no to pasuje do niego.
Ciekawe, czy to jest właśnie jakieś nawiązanie tutaj twórców modyfikacji, bo chyba w podstawowym Diablo go nie ma. I po prostu są fanami tej strony, bo jest taka strona Jebździdy. Jest, czy była, bo nie jestem w temacie za bardzo. Nie mogę tego jeszcze podnieść? A, trzeba sobie pewnie więcej miejsca zrobić, ale jak najbardziej biorę to. I mamy to. I dobra, najpierw sobie tutaj wejdziemy. Oho, jak zwykle pułapka, to strasznie biją te pułapki. 10% resów tylko mam na błyskawice, no ale mimo wszystko... A, mannę tylko trzeba przytrzymać, no dobra. Dobrze wiedzieć. Tu sobie zużyjemy manę, no to tam sobie wtedy ją odnowimy i mamy kolejny poziomik.
I cannot get there from here.
Ten łuk <clears throat> bardzo chętnie też bym sobie posiadł, bym go sobie wziął. Kaska jak najbardziej się przyda. Za zidentyfikowanie tego przedmiotu, a wiadomo, jak my teraz z kasą stoimy. Charge Bolt, dobra, poproszę. Jakie my już tu mamy obrażenia z tego Charge Bolta? 1,17. No i możemy sobie pociski tam wystrzeliwać, takie elektryczne. Tu dałem sobie jeszcze troszeczkę w siłkę, żeby mieć. No i co? No i idźmy sobie tutaj w górę. Zwiedźmy, no i co? Leoryk nas czeka, nie? Do zabicia. Ale przed Leorykiem to oczywiście wrócimy się do miasta. Bo dlaczego by nie? Dobra, tutaj mamy <clears throat> kolejnych przeciwników. Tutaj nie zostali oni przeze mnie zabici, także... A, tutaj to tak za dużo to nie ma do zwiedzania już. Nie ma przedłużania, żeby Leoryka nie zabijać. Ty lepiej mnie nie strzel, bo... No dobra. Nie ma tu za mocno co przeciągać, więc idziemy pod tą kryptę Leoryka. Wrócimy się do miasta.
No i zobaczymy, jak tam pójdzie Leoryk. Dobra, może nie to. To bym sobie użył. Może podnieśmy jeszcze tą kaskę. O, mamy tu jeszcze przeciwnika. Muszę sobie poustawiać na skróty klawiszowe, żeby tak nie majtać sobie tym. Ale jesteśmy w mieście. Zapraszamy do Kane'a.
Hello, my friend. Stay.
Wszystko sobie tutaj. Co my tu mamy? To jest słabe. To jest też słabe. To też słabe. No to już widzieliśmy, to słabe, no ok. A ten pierścionek, szansa na trafienie w naszym przypadku jest bezużyteczne, więc wszystko idzie na sprzedaż. Nie ma chyba jakiegoś szybszego sposobu, żeby sprzedawać. Już ładnie ta kasa wygląda. Jeszcze chyba mamy w skrzynce kasiorkę.
What ails you, my friend?
Dobra, kupmy sobie tu też potki do życia, bo idziemy w końcu na Leoryka, na bossa. I tak, idźmy sobie do Adri, zakupimy sobie jeszcze troszeczkę tych potków do many. Jakieś ciekawe laski, Resist Magic 22 plus 3 do magii to słabe, ja mam też podobne, dobra, nieważne. Holy Bolt, Lightning, o, to ja sobie to poproszę, te obydwa skille jak najbardziej. Lightning to jest Holy Bolt, Lightning. Holy Bolt mam teraz ataku 23-32, więc podejrzewam, że użyję. A tego skilla to ja będę używał, tylko no na razie będzie słabszy chyba, ale ten skill to jest jeden z moich ulubionych skilli, więc przez jakiś czas na pewno będę go używał. No dobra. Może tak jak mówiłem, ustawię sobie tak, pod F1, Holy Bolt pod F2, pod F4, może niech będzie portal. No dobra. I Holy Boltem wchodzimy tym optymistycznym akcentem.
Bolt of life has entered my tomb. Prepare yourself, mortal, to serve my master for eternity. <laughs>
Słychać było Leoryka jak gadał, zawsze się nagadają, a potem schodzą na hita czy dwa. Takie kozaki. Czy Leorykiem będzie tak samo? Czas pokaże. Dla porównania może strzelę ich też na hita schodzą, także no. Pokażę wam może na Leoryku, jeśli się uda, to wam pokażę. Tutaj zabiera 4 many, tutaj 6,5.
Ale mam wrażenie, że Holy Bolt ma troszeczkę więcej, jest troszeczkę lepsze na szkielety, na nieumarłych ogólnie niż na przykład Firebolt. Ja mam nieodparte wrażenie. No dobra. Jesteśmy gotowi chyba na Leoryka. To gdzie on siedzi, dziad? Czy on tu przyjdzie, czy jak zwykle trzeba po niego iść? Pewnie jak zwykle trzeba po niego iść. Z daleka już sobie zdejmijmy łuczników, jeśli tylko możemy. No nie możemy za bardzo. Jest! Król szkieletów. I dość ładnie schodzi, zobaczcie. Nie dajmy mu może podejść, jeśli się uda. I jest! Król szkieletów leży. I mamy jeszcze koronkę jakąś, ale to zaraz sobie wyzbieramy może, bo tutaj
I cannot carry any more.
flash, to sobie od razu przeczytajmy, żeby nie zawalało miejsca. Okej, i czy ta tarcza, tak, bo to jest chyba tarcza, czy ona też się tu zmieści? Tak, bo to jest ta mniejsza. Okej, jakoś poszło, nie było strachu, nie było się za bardzo czego bać. Tutaj mamy szkielecika, czy tutaj ktoś wyjdzie? Tak, i Duke Noctis. Ale nie mam potów, o fuck. Gin. Dobra. Troszeczkę się za mocno rozluźniłem i widzicie, co się stało. Czy tutaj jeszcze ktoś będzie? Możliwe. To sobie może, wiecie co, tu jednak portal gdzieś postawię, żeby w razie co był. Tu nikogo nie ma, dobra. A tutaj też nikogo, jest tylko tarcza. Czyli może w losowych grobach tutaj wychodzą po prostu. Bo jeszcze jest kilku tutaj, z tego co pamiętam, chyba że na tej modyfikacji tego tak nie ma, ale wydaje mi się, że w losowych tutaj grobach są.
Ciemno tutaj dość. A gamma prawie na maksa. Klimacik, nie? Ale tak, tylko że cofnij może, co? Dobra, mam leczonko. To sobie może pod F3 ustawię. Bo na razie potków do many mam na full, a potki do życia tak nie bardzo. Na razie gramy no defa, jeszcze nie trafił się mocny na mnie. I następny żółciutki armor, bardzo dobrze. Ile mamy już kaski przy sobie? 4000, no to dość ładny wynik. Będzie na książeczki. Aha, dobra, zapomniałem zmienić skilla.
Not enough mana, not enough mana. Not enough mana, not enough mana.
I dobra. I wyczyściliśmy tutaj całe tutaj, cały grobowiec Leoryka. Także dobrze wyszło. Nie narzekam. Jeszcze podnieśmy sobie te 10 sztuk złota. I idźmy sobie do miasta, posprzedajemy i kończymy odcinek. A w następnym po prostu sobie pójdziemy do czwartego poziomu. Tak, dzisiaj planuję też dwa odcineczki sobie nagrać. A we wtorek planuję już taką dłuższą sesyjkę nagraniową zrobić. Nie mówię, że od razu cały pierwszy akt, w sensie normal zrobię, ale takie dłuższe. Będę miał więcej czasu, muszę sobie tak rozplanować właśnie, bo żeby odcineczki pojawiały się codziennie. Więc będzie dobrze. Ok, tu sobie zrobimy portal i od tego momentu zaczniemy następny odcinek.
Not enough mana, not enough mana.
By tu nic mnie nie ściorało. To może coś ciekawego będzie.
Not enough mana.
Tylko szkielet. Dobra, i mamy tutaj znowu jakiegoś questa, więc może od tego sobie zaczniemy w ogóle.
Friend, stack.
7%, tu mamy 9, tu mamy lepsze, tutaj Resist Fire też mamy lepsze, ta korona mnie interesuje. Life Steala ma, więc ją sobie schowam w razie dla innej postaci walczącej w zwarciu, bo tutaj mamy parę itemków, ale magowi się ona nie przyda niestety.
So, what can I do for you?
Zreperujmy sobie tutaj przedmiociki. 7000 przy sobie.
What ails you, my friend?
Dobra, kupię sobie jeszcze potków troszkę. Tutaj o, proszę bardzo. Więcej potów do many będę nosił oczywiście. Później do życia to już tylko tak sporadycznie będę nosił, jak tylko się pojawi mana shield. Nie wiem, na 15? Czy na 18? Czy na 16? No gdzieś coś w tych okolicach już nie będę.
I sense a soul in search of answers.
Plus 1 do Frost Shardu, plus 4 do magii. No to nie dla mnie. Holy Bolt, Firebolt, Lightning. Lightning poproszę. Poproszę w sumie wszystko. Raz, raz, raz. A tu Lightning. 4,38 Lightning Damage.
I sense a soul in search of answers.
To już wiecie, z czego będę korzystał w następnym odcineczku. Już sobie może nawet ustawię. Tak, tak, to będzie mój główny skill, to będzie pod F2, to będzie pod F3, to pod F4, to pod F5. Tak sobie postanowiłem. Dobra. To może już sobie ustawimy. Kasiurki, ile mamy? 3000 prawie, dobrze jest. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do oglądania następnych odcinków. Jeśli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę, komentarzyk możesz zostawić, chętnie pogadam. No i trzymajcie się do następnego odcinka. Siemaneczko!